No i witam, palimy dzisiaj w kominku. No i tutaj mamy 30 kg buka. W kominku rozpałka się rozpala. No i mamy 19:43. Pompa ciepła wyłączona i mamy taki stan naładowania bufora 1000 litrów. Cała porcja wylądowała w kominku z płaszczem wodnym. Godzina 20. Pierwsza godzina palenia. 80 stopni na kominku. Kończy się godzina druga palenia i rozpoczyna się trzecia. Jak widzicie, szyba czyściutka.
No i na buforze mamy taką temperaturę obecnie. Mamy już godzinę 24. W kominku wypalone. Idziemy zobaczyć, jak wygląda sytuacja na buforze. Jedna porcja drewna bukowego, 30 kg. No i taki jest rezultat. W dzień ciepło, w nocy zimno. Zobaczymy, jak ten bufor 1000 litrów się rozładowuje. Mamy dzisiaj 20, godzina 12 i proszę zobaczyć, wczoraj wieczorem grzałem bufor 1000 litrów. Jedna nocka jest za nami. Co najmniej zagrzany został bufor na 3 dni, 11 zł, 30 kg. Tak to wygląda na ten moment. A jeżeli chodzi o matematykę, to 11 zł. Średnia na buforze przed paleniem, średnia na buforze po paleniu, 41 stopni podnieśliśmy za 11 zł, więc jeden stopień że kosztuje grzania bufora 1000 litrów kominkiem z płaszczem wodnym mojego syna 0,266 zł. Wielka radość, w kominku się pali przede wszystkim dla przyjemności, a przy okazji grzeje się bufor 1000 litrów. No i też po to jest też pompa ciepła, żeby jeżeli się nie chce palić w kominku, to się nie grzeje i mamy pompę ciepła. Nie musimy nic robić, ale jeżeli chcemy sobie odpalić, to grzejemy. Prawie każdy, kto ma pompę ciepła, ma kominek albo tradycyjny, albo z płaszczem wodnym i w nim pali. I tak samo jest jak u mojego syna. Więc jedno nie przeszkadza drugiemu. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Życzę miłego dnia i pozdrawiam.